Drodzy widzowie, serdecznie dziękujemy Wam za Wasze wsparcie naszego kanału. Dzięki temu nadal możemy przekazywać Wam naszą wiedzę. Stokrotne dzięki!
Witam Was. Dzisiaj kolejny filmik. Dzisiaj będziemy sobie przerabiać coś takiego, jakim jest bursztyn, a bardziej chodzi nam tutaj o nalewkę z bursztynu. Bursztyn ogólnie jest praktycznie wszystkim znany. Jak ktoś nie wie, to jest to po prostu bardzo dawna żywica z drzew, która po prostu skamieniała i ona tam po prostu się do mórz dostała. I tam to sobie pływa, pływa i jak są fale różnego rodzaju, to on po prostu zostaje wyrzucany na brzeg i jest tam po prostu zbierany. Obecnie jest to dosyć cenny nawet, można powiedzieć, ponieważ ceny bursztynu dosyć mocno podskoczyły do góry. Wiem, że nawet jakieś przepisy się zmieniły, że tych większych jakoś nie wolno zbierać już jakoś coś takiego, ale nie wiem, czy to do końca jest prawda. Tylko te malutkie można sobie zbierać. E, także bursztyn był już od dawna, dawna, można powiedzieć, znany jako, no nie chcę tutaj powiedzieć, żeby znowu filmu nie zbanowali, jako coś do uzdrawiania, można powiedzieć, w medycynie ludowej e, przeważnie był stosowany. To już naprawdę bardzo długie korzenie dawne ma. E, bursztyn bałtycki okazuje się również jednym z takich e, najcenniejszych bursztynów. Był też e, nazywany jak gdyby złotem e, bałtyckim. On tutaj ma w sumie takie najlepsze właściwości na to wszystko, które tutaj po prostu działają. Bursztyn działa bardzo fajnie przeciwzapalnie, przeciwbólowo, przeciwwirusowo, bakteriobójczo. A tutaj naprawdę bardzo szerokie zastosowanie. Bardzo często używa się go przy jakichś przeziębieniach, grypach, tego typu rzeczach. Tutaj bardzo fajnie na to działa. Idealnie stymuluje naszą odporność naszego organizmu, przez co podnosi się to wszystko i po prostu nie chorujemy tak często jak normalnie. Czyli jeżeli ktoś, powiedzmy, choruje, go łapie co pięć minut jakaś grypa, przeziębienie, angina, nie wiadomo co jeszcze, można sobie taką naleweczkę zrobić z tego, to jest bardzo proste, za chwilkę sobie ją zrobimy i można ją później sobie stosować i troszeczkę na pewno organizm zostanie podreperowany. Ze względu na jego właściwości adaptogenne był też bardzo często nazywany jako eliksir młodości, także to tutaj również jest takie zastosowanie, że odmładza nasz organizm. Dodatkowo ma właściwości, a właściwie działanie jak anty, Momencik odczekać. Biotyk. Musiałem tak zrobić, bo jak to wyłapię te słowo, to koniec <laughs> po filmie. E, także w każdym razie ma też takie właściwości, tyle że działa po prostu jako ten z natury, nie ten taki chemiczny, czyli nie ma takich efektów, można powiedzieć, negatywnych, że nam po prostu połowę organizmu wyniszczy. Jest również bardzo dobrym, jak gdyby takim przeciwutleniaczem, co hamuje nam również procesy starzenia organizmu. Dodatkowo poprawia nam krążenie krwi i chroni nas po prostu przed jakimiś chorobami układu krwionośnego. Dodatkowo wyrównuje nam również naszą energetykę, którą mamy w naszym organizmie, ponieważ każdy organizm ma swoją energetykę i tutaj ta energetyka jest wyrównywana, można powiedzieć, przez bursztyn. Również pomaga nam bardzo dobrze w stanach wyczerpania organizmu. Jeżeli nasz organizm jest bardzo wyczerpany, mieliśmy jakieś ciężkie przeżycia, jakiś stres różnego rodzaju, jesteśmy bardzo zmęczeni, również taka naleweczka może nam troszeczkę pomóc, żeby dojść do siebie. Jest też bardzo dobrze stosowana przy różnego rodzaju chorobach górnych dróg oddechowych, czyli na przykład angina, zapalenie oskrzeli, zapalenie płuc, jakieś katary, kaszle, różnego rodzaju takie rzeczy. Również bardzo dobrze się tutaj to sprawdza na tym. Poprawia nam również pracę nerek i również poprawia nam pracę jelit. W zapaleniach gardła można sobie tutaj taką naleweczkę troszeczkę z wodą rozcieńczyć, oczywiście parę kropelek, i można robić tutaj bardzo fajne płukanki sobie na gardło. To również przy jakichś anginach, takich rzeczach również bardzo fajnie działa. Dodatkowo jeszcze można go stosować do przemywania skóry, ponieważ ma silne właściwości antybakteryjne, także może nam tutaj troszeczkę pomagać przy trądziku, chociaż przyczyna trądziku jest inna i tutaj będziemy tylko na symptom działać, ale pomimo tego można go do tego zastosować. Również przy bólach migrenowych głowy czy zwykłych bólach głowy można go sobie wcierać tutaj w czoło tą nalewkę. Również bardzo jest dużo doniesień, można powiedzieć, że uśmierza ten ból, czasami go likwiduje całkowicie, różnie bywa. Można ją również wcierać w jakieś bolące mięśnie, jeżeli coś takiego mamy w reumatyzmie, można ją również stosować, przy bólach stawów można ją również stosować, przy nerwobólach można ją również stosować, tylko tutaj trzeba zwrócić uwagę, na jaką skórę mamy. Jeżeli nasza skóra jest bardzo delikatna, warto to troszeczkę rozcieńczyć z wodą, żeby sobie po prostu nie poparzyć skóry, ponieważ spirytus jednak jest mocny, a tą nalewkę robi się na spirytusie.
Jeżeli już robimy taką nalewkę, jeżeli posiadamy naczynia kamionkowe lub jeżeli posiadamy naczynia z kryształu, to warto robić je w takich właśnie naczyniach, ponieważ bursztyn ma jonizację ujemną, a szkło ma jonizację dodatnią i tutaj będziemy po prostu tracili część tego ładunku. No ja niestety i tak będę robił w szklanej, ponieważ kamionki mam, ale nie da się ich zamknąć, także bardzo dużo by mi odparowało tego, a kryształu niestety nie posiadam. W kombinacji z miodem również poprawia nam troszeczkę wzrok. Dodatkowo można go również stosować jako okłady. Są takie doniesienia na jakieś nowotwory skóry różnego rodzaju, że tutaj również były jakieś postępy i u niektórych osób była mała remisja, niekiedy całkiem coś znikło. Także tutaj to są takie doniesienia ogólnie od ludzi, one nie są potwierdzone jakimiś badaniami, ale coś takiego można znaleźć i można napotkać, jeżeli troszeczkę się poszuka. Również bardzo dobrze działa na zapalenia migdałów, ale to tutaj tak jako płukanki bardzo dobrze działa, właśnie tak jak mówiłem, wygorglować po prostu go. Bardzo często był też stosowany bursztyn na dolegliwości żołądkowe, tutaj również można było go stosować. Dodatkowo jeszcze można go było stosować jako wydzielacz żółci, można powiedzieć, że posiada takie właściwości żółciopędne. Również posiada właściwości uspokajające, lekkie, także to również można stosować przy jakichś nerwicach, stanach stresowych i takich rzeczach. Również jest stosowany do przyspieszania gojenia ran, tutaj też można ten, tego stosować i również niweluje on blizny, które po tych ranach przeważnie zostają, także to tutaj też jako efekt kosmetyczny. Był też często stosowany przy arytmiach serca, tutaj wtedy nacierało się klatkę piersiową taką nalewką i dodawało się do herbat, jeżeli się takie piło, gdzieś po trzy kropelki po prostu do środka się tego dodawało. Mikołaj Kopernik również polecał już bursztyn na różnego rodzaju dolegliwości sercowe. Dodatkowo bursztyn stosowano też u kurpiów, jak teraz nie pomyliłem nazwy. <laughs> Był on podawany w każdym bądź razie małym dzieciom, jeżeli miały ząbkowanie takie bolesne, po prostu sobie lekko pogryzały lekko na bursztynie i to po prostu uśmierzało im ból. Dodatkowo jeszcze był noszony bursztyn na szyi przy problemach z tarczycą. Również były tutaj jakieś doniesienia, że również były jakieś poprawy tych dolegliwości tarczycowych, jeżeli nosiło się jakieś naszyjniki, wisiorki bursztynowe i tego typu rzeczy. Bursztyn również pobudza nam nasz układ nerwowy. Są również doniesienia, że pomaga rzucić palenie, ale tutaj nie mogę Wam powiedzieć, ponieważ ja rzuciłem palenie bez jakiejkolwiek pomocy przy tym, dlatego tutaj nie potwierdzę Wam tego, czy rzeczywiście tak pomaga. Ja po prostu rzuciłem i koniec, z dnia na dzień. Dodatkowo bursztyn jest też, można powiedzieć, jak naturalnym odpromiennikiem, dlatego można go sobie ustawiać przy jakichś sprzętach, komputerach, takich różnych rzeczach.
Wtedy również pomaga troszeczkę w tym promieniowaniu. Przy jakichś katarach, problemach z zatokami również można tutaj nacierać tą nalewką nożdża, żeby po prostu to troszeczkę wdychać i tutaj nacierać okolice zatok tym. Również dosyć dobrze to na to działa. I dodatkowo jeszcze są różnego rodzaju kremy, maści na rynku też, które można spotkać z dodatkiem bursztynu. Dobra, teraz o czym mowa? Tutaj mamy nasz bursztynek. Troszkę się cofnę. I będziemy teraz sobie tą naleweczkę robić. Tak wygląda tutaj, to jest taki malutki bursztyn, można powiedzieć kruszony bursztyn. Dobrze by było, jakby było go jak najwięcej takiego złocistego. Ten ciemniejszy uważany jest często za bursztyn nieczysty. Dlatego tego, żeby nie było za dużo w tym środku, to by było idealnie, bo tutaj jak widzicie jest parę takich ciemniejszych kawałeczków. Teraz potrzebujemy pięćdziesiąt gram tego bursztynu na pół litra spirytusu. Będzie nam tego potrzebne. Niektórzy robią go również inaczej, ponieważ dają pięćdziesiąt gram na dwieście pięćdziesiąt mililitrów, czyli jest to po prostu taka mocniejsza wersja. Ja robię na pół litra. Tak robię. To będziemy sobie teraz wszystko tutaj wrzucać do tej butelki. Jak mi się to uda. <laughs> Jest bardzo proste do zrobienia. Nie trzeba tutaj być jakimś filozofem. Tylko nie wolno tego rozrzucać, tak jak ja zrobiłem. Żeby nie pospadało byle gdzie. Jak ktoś mieszka nad morzem, to się może cieszyć, bo sobie może bursztynu nazbierać. <laughs> Ja niestety musiałem kupić. Dobra, teraz to sobie zakręcamy. Tak jak mówiłem, najlepiej w kamionce albo w krysztale, ale że ja tego nie mam, dlatego użyłem tak. Widzicie, on fajnie tutaj opadł. E, teraz to zostawiamy na jakieś dwa trzy tygodnie stać. I wtedy ona już jest praktycznie gotowa do użycia, ale tu jest taki inny haczyk z tym. Tutaj byłoby bardzo dobrze, jeżeli ona by jeszcze dłużej stała. Im ona będzie dłużej stać, tym ona będzie bardziej taka, można powiedzieć, silniejsza. Czyli jeżeli zaczynamy używać, nie filtrujemy. Zostawiamy to stać tak jak jest. Stawiamy to w ciemnym miejscu, nie zostawiamy w jasnym miejscu, tylko w ciemnym miejscu. I tak jak mówię, to ma stać, nie filtrujemy, używamy cały czas, aż się po prostu skończy.
Tak to mniej więcej wygląda. Co do dawkowania, my tego bierzemy różnie, bo to zależy. Przeważnie zaczyna się tak dawkowanie od jednej kropli do maks trzydziestu kropli dwa trzy razy dziennie. Ale to już zależy, to każdy musi sobie dopasować. Profilaktycznie przeważnie jest używane trzy krople gdzieś sobie do jakiegoś herbaty wrzucić dwa trzy razy dziennie. Jak nas coś dopada, to wtedy zwiększamy sobie tą daweczkę. Przeważnie koło dwudziestu kropli się utrzymujemy. trzydziestu jeszcze nie braliśmy, ona tak w miarę dosyć fajnie działa. Nie wiem, czy powiedziałem pięćdziesiąt gram na pół litra, bo teraz zapomniałem, czy powiedziałem, czy nie. <laughs> Namówiłem chyba. Dobra, tak to wygląda. Tak mamy naleweczkę gotową. I to dawkowanie, które podałem, jest dla dorosłych, dla dzieci ja ogólnie nigdy nie podaję, to już trzeba się pytać specjalisty, bo ja jestem dorosły, ja już nie jestem dzieckiem, ja mogę powiedzieć tylko, jak ja tego używam. Dobra, także tyle na dziś i pozdrawiam Was serdecznie.